Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Przed chwilą właśnie wleciał update, więc zaraz sobie kupujemy Brawl Passa, zobaczymy, jak to wszystko wygląda, ale najpierw zbierzemy sobie te nagrody. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, aby żadnych fajnych odcinków właśnie z tej nowości nie przegapić. Nowa oferta. Dobra, ja ją chyba kupuję, ponieważ mi brakuje trochę gemów. Barbarian King Bulla zostawimy sobie na jutro, jutro będzie odcinek z tego. O kurde, dobra, no to kupujemy tą ofertę. Oferta za 50 zł, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a my już lecimy. Okej, tutaj wszystko dobra. Lecimy, zakup za chwilę powinno być, został dokonany, czy coś takiego. Czekamy jeszcze chwilkę. Tak jest, okej, dobra. I mamy to, mamy już skrzynki, pięknie. Mamy skrzynkę, niestety nic, druga. Jedynka, jedynka! Co? Mam Gale'a! Jaki fart! Jaki fart! Nie no, nie mogę. Wydropiłem Gale'a ze skrzynki. Wytyfy. Nie. Wydropiłem Gale'a ze skrzynki. Co? Wydropiłem go ze skrzynki. Wytyfy, nie mogę, przecież on miał szansę legendarną. Nie no, wydropiłem od razu go ze skrzynki. Nawet nie kupiłem jeszcze Brawl Passa, już go mam. Ale fart. Nie mogę, dobra, 169 gemów, kupujemy Brawl Passa. Co? Od razu mam Gale'a, nie mogę. Jaki fart, totalnie, wytyfy, mega się opłacała ta oferta. Mega, serio, za 50 zł. Dodatkowo mam jeszcze 65 gemów, więc spoko. Jakieś misje już są, zaraz sobie sprawdzimy. Aha, tutaj dalej mi pokazuje, że dostanę Gale'a, chyba się jeszcze coś zbugowało. Chyba jakieś questy już są, zaraz sobie to sprawdzimy. W ogóle nie ogarniam tyle nowości, mega fajne, o kurde, ile questów mamy. Okej, więc zaraz sobie będziemy robić. Może tą z zagraniem na solo, to zagramy sobie właśnie Gale'em. Wytyfy, dropłem Gale'a, nie no, ja w to nie mogę uwierzyć. Wydropiłem Gale'a, on ma szansę tak jak legenda, a ja go wydropiłem z drugiego megaboxa. Przecież to jest taki fart. Masakra po prostu. Mam nadzieję, że nie będzie lagować, ponieważ chyba mega dużo osób teraz się loguje do Brawl Stars. Na pewno są jakieś problemy. Ale zaraz to zobaczymy. Nie no, ja mam Gale'a, już mi laguje w ogóle. Nie mogę z tym Dynamike'iem poradzić. Okej, on padł, jeszcze Emz została. Nie no, ja muszę wygrać. Pierwsza gierka musi być winek. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Okej, Emz. No i porobimy ją. Tak jest, bardzo ładnie. Mamy już 3 cuby. Wytyfy, dropłem Gale'a z Megaboxa, nie mogę. Jeśli ktoś z was ma już Gale'a, stawcie łapkę w górę albo napiszcie komentarz. Napiszcie komentarz, czy macie Gale'a. Jeżeli nie macie Gale'a, to zostawcie łapeczkę w górę, a będziecie mieli właśnie takiego farta jak ja i wydropicie go ze skrzynki. Nie, to jest coś po prostu niemożliwego. Dropnąłem Gale'a. Wytyfy. To jako ja mam jeden z nielicznych osób w Polsce, który właśnie ma Gale'a, więc myślę, że będę sobie go wbijał na jak najwyżej pucharków, żeby jak najszybciej tam być w top ileś na świecie. Myślę, że to jest dobry pomysł. Od razu po tym odcinku wbijam jak najwyżej Gale'a i jutro, nie, jutro chyba nie zrobię wam odcinka. Jutro będzie z Barbarian King Bullem właśnie. Nie no, jakieś lagi mam, serio. Nie no, padnę. Patrzcie, w ścianę wchodzę. Wytyfy, meteoryt, dobra, leżę. Ajajaj, drugie miejsce, kurde, mega lagi są, mega lagi są. Więc jutro wlatuje odcinek z rana, jak właśnie testujemy sobie Barbarian King Bulla, a pojutrze myślę, że będzie jakiś odcinek, jak jestem w topce światowej właśnie Gale'em. Myślę, że coś takiego będzie spoko. Mamy drugi poziom Brawl Passa, wchodzimy sobie. Brawl Box mamy odblokowany, spoko. Jakieś punkciki wlatują. Drugi poziom odblokowany, tak dobrze powiedziałem. Gale, nie no nie mogę, to jest coś pięknego. Ulepszamy go na fulla ile możemy. Siódmy poziom już, więc ładnie, możemy już wydropić gadżet. Wytyfy, dropłem Gale'a z Megaboxa. Sorry, że ja się tak cieszę, ale to jest po prostu coś niemożliwego, żeby z drugiego Megaboxa wydropić Gale'a, który ma kurde szansę legendy. A ja nie mogłem wydropić na przykład Kruka, dostałem dopiero po roku czasu, Spike'a po 2 latach, ale ona musiałem kupić za gemy, żeby go mieć, więc to jest dla mnie naprawdę mega fart, że udało mi się to dropnąć. Jest też zresztą odcinek, gdzie jest Sandy czy coś takiego, który jest w ogóle odcinkiem najbardziej oglądanym u mnie na kanale. Zrobił chyba 300 tysięcy wyświetleń i w nim też polowałem na Sandy, otworzyłem mega dużo skrzynek, nie mogłem dropnąć, a teraz 2 megaboxy i mam Gale'a, nie no to jest coś pięknego. 4 osoby już zostały, ja mam misję zabić 24 osoby na solo showdown, więc zaraz to będę robił. Myślę, żeby nie odcinki, tylko nagrody z Brawl Passa nie otwierać sobie pomiędzy odcinkami, tylko na odcinkach będę razem z wami otwierał nagrody z Brawl Passa. Myślę, że to będzie spoko. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Nie no, Gale'a mam, to jest coś pięknego po prostu. Mega, mega fajnie. Najlepsza aktualizacja ever, serio. Dobra, zbieramy sobie to. Tam został El Primo, tak jest, bardzo ładnie, więc obijamy sobie go, wyrzucamy go jeszcze dalej. On pewnie na nas skoczy za chwilę, tak, ale powinniśmy sobie dać radę. Dobra, ja biję po 1400, to nie jest tak mało w sumie i bardzo szybko przeładowuję. To jest mega dobra postać z tego, co widzę. Zobaczymy, jak się będzie sprawować na wyższych pucharkach. Ok, plus 10, mamy już 18 pucharków na Gale'u, bardzo ładnie. 4 kile już mamy zrobione na solo. Super, lecimy dalej, zobaczymy, jak nam pójdzie. Przynajmniej nie laguje jakoś bardzo, więc jest dobrze. Myślałem, że będzie jakoś bardziej lagować, bo tyle osób, co teraz się loguje na serwery, to jest masakra. Więc jak macie lagi, no to no niestety, ale to jest właśnie przez to, że tyle osób w jednym momencie wchodzi na serwer, I przez to są lagi, więc możliwe, że nawet dzisiaj jeszcze będzie jakaś przerwa techniczna, żeby to naprawić, nie wiem. Ale myślę, że jest to prawdopodobne lub jutro z rana zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Na razie raz tam miałem jakiegoś większego laga, na razie idzie dobrze, tutaj Brock powinien być porobiony i tak jest. Nie no, Nita go zabiła, ja miałbym misję, co za Nita głupia. Obijamy tą Nitę. Ej, ja biję 514 z jednej kulki, to nie jest tak mało. 8-bit, kurczę, kurczę, 8-bit z trzema cubami, ja mam jeden. Obijam go jeszcze. Okej, muszę uciec, muszę uciec, nie mam życia. Chyba padnę, chyba padnę, bo on jak tu do mnie dojdzie, to ja padnę 100%. Dobra, obijamy go, obijamy go, odrzucam go. Jest, udało mi się przeżyć, ale fart. Dobra, on tu idzie, zaraz go obijemy. Dobra, dostał. On tu powinien wyjść jeszcze za chwilę. Nie no, lagi mam, nie, nie, padnę, serio. Nie, nie no, nie mówcie, że ja padnę. Jest, wygrałem, ale fart, jeszcze go zabiłem. Super. Ale lagi mam, masakra, ale mi laguje strasznie. Kurde, mówiłem przed chwilą, że nie ma lagów, a tu takie lagi. Nie, jak ja to wygram, to jestem jakimś totalnym kozakiem z takimi lagami. Ja nie mogę się ruszyć, zobaczcie, ledwo co chodzę. Nie no, ta Jackie mnie zabije 100%, albo ten Darryl mnie zaraz podjedzie. Meteoryt jeszcze. Dobra, teraz mi się udało uciec. Już jakieś mniejsze lagi. Odwalmy sobie ją w tą strefę, ładnie, ładnie. Dobra, obijam ją. Prawie mam znowu ulta. Mega szybko mi się ult ładuje. Dobra, Jackie leży ładnie, został jedynie Darryl. Dobra, czy on ma ulta? Nie ma ulta, więc ładnie, nie może mnie podjechać. I go znowu rzucimy w strefę. Jeszcze z meteoryta dostał. Pięknie, jest winek, nice. Udało nam się wygrać. Ile już mamy pucharków? Plus 10 to mamy 28, tak? Tak jest, mamy 28 pucharków, bardzo ładnie. Znowu 3 kile, super. Wracamy sobie do lobby. Już będziemy mieli, nie wiem, który poziom tego Brawl Passa, ale już dosyć wysoko. Zobaczmy. Czwarty level, nice. Odbieramy sobie dwa big boxy. Jakieś powerpointsy sobie wpadną do Gale'a. Bardzo ładnie. I jeszcze gemiki, super, 75 gemów. Nie no, po prostu coś pięknego ta aktualizacja. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Nie wiem, nie wiem. Dobra. Mordeczki, miałem przed chwilą problem, w ogóle nie mogłem załadować gierki na Showdownie, więc teraz lecimy na Hot Zone'a, zobaczymy, jak ten nowy tryb będzie tutaj działał. Mam tę misję na solo, ale niezbyt idzie, więc no, spróbujemy sobie na Hot Zone. No nie mogę, nie, miałem 10 na 10 i mnie wywalało z gierki, więc zrestartowałem ją. Właśnie przed chwilą to, co widzieliście, to po prostu sprawdzałem, czy wszystko się nagrywa, ponieważ mi też wywaliło nagranie przed chwilą, ale mimo wszystko postaram się wam to wrzucić jak najszybciej. Nie wiem, jest za 10 16, myślę, że 16:20 maksymalnie już ten odcinek będzie na YouTubie, więc dajcie znać w sumie w komentarzach, jak szybko mi się udało to wrzucić. Jestem ciekaw, czy przed 16:20, zaraz zobaczymy.
Zagramy sobie, myślę, że dwie gierki, bo dosyć szybko idzie z tego, co widzę. Już mamy 65%, na dwóch kółkach się ładujemy, więc ładnie. Jeszcze obijam ich, odrzuciłem, padłem niestety, ale zabiłem ich. Nita idzie do tamtego kółka. Mamy już 80%, 2 minuty 9. Czy on trwał 2 minuty 30 czy dłużej? Nie wiem, zaraz sobie sprawdzimy, ile trwa ten tryb ogólnie. Dobra, wygraliśmy. Nie wiem, czy w 30 sekund, czy dłużej, bo nie zauważyłem, kiedy się zaczął licznik, od jakiej minuty. Ale dobra, zagramy sobie jeszcze jedną gierkę i zobaczymy właśnie, jak nam pójdzie. Mega łatwo idzie jak na razie, już 40 pucharków bite na odcinku, więc bardzo fajnie. Piąty poziom, więc odbieramy sobie nagrody. Super. Czemu piąty mi Aha, czwarty, dobra, piąty mam do odblokowania, okej. Czyli czwarty wbiłem, dobra, nieważne, pomyliło mi się. Okej, teraz gramy z Nitą oraz Bibi, może być ciekawie. Bibi, z tego co pamiętam, na Hotzona była naprawdę spoko. Nita w sumie też z Miśkiem, więc nie najgorzej. Okej, odrzucam ich, pięknie, pięknie. Ale mam lagi, ale mam lagi, masakra. Nie, no nie mówcie, że znowu mi laguje. Po tej gierce już kończymy odcinek, ale mi laguje strasznie, masakra. Kurczę. Dobra, obyśmy tylko wygrali. Na razie przegrywamy. Ta szelka w ogóle wyszła z kółka, nie wiem po co. Odrzuciłem pięknie Rose, jeszcze misiek Nity idzie, więc ładnie. Okej. Ładnie, ładnie, ładnie idzie nam. Odrzucam jeszcze tego El Primo za chwilę. Teraz mam ulcika. No nawet nie musiałem, więc ładnie. Szelkę też w sumie nie muszę. Czekam, aż ta Rosa do mnie podejdzie. Mamy już 70%, 2 minuty 15, 3 minuty trwa. 3 minuty trwa z tego, co widziałem na początku. Okej, odrzuciłem ich. Jeszcze wchodzę w kółko, żeby się ładowało. Dobra, ile już mamy? 95%, 96, 97 i mamy 100%. Bardzo ładnie. Znowu mega szybka gierka, więc super. Mamy już ile? 50 pucharków na Gale'u, tak. Mega łatwo nam idzie. Dropłem Gale'a, to jest coś niesamowitego. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się, cześć!